O, jeszcze sobie. Heja! Pokażę wam rzeczy z paka. Czekaj. Ale bałaganu. Taki lakier do paznokci. Taśma klejąca. Co ja tu mam? Płyta. Takie zdjęcie. Drugie takie zdjęcie. Takie etui. I tu do mam. Może ja sobie tu przyłożę. O, czekaj. A sobie tu. O. To jest taka bransoletka. Spokowa. To jest takie o. Okej. To jest taki krem. Dobra. Taki Mikołaja. To jest taka spokowa. To jest takie okulary. Mega, nie? I tutaj takie coś. Teraz na to otworzymy. To jest ten lakier. To jest taka bransoletka cana. To jest taka, a może to jest takie jakaś black. Dobra. Dobra. To jest taka łańcuszek, krzyżyk i taka bransoletka. To jest zepsute, to już ominiemy. To jest taki śmieszny pierścionek. Taki z cycuskiem. Spinaczka. I tylko mamy zegarek. Cień do oczu. Znowu.
Tu jest taka bransoletka z serduszkiem. Z serduszkiem. Znowu to serduszko i serduszko, nie? Taka sowa. Taki piloczek. Puszczyk. Taki pierścionek. Gumeczka. Taki spakowy pierścionek. Czerwony. I tu mamy takie serduszko czarne. Se oczy biło. Gumka. Tu jest taki mój znowu pierścionek. I znowu taka spinaczka. Złota, albo zepnę. Obrączka. Nie da się zaczytać się tu. Taka szpakowa bransoletka. To jest takim o pierścieniem. I znowu taka spinaczka. I znowu obrączka. Dobra. A wszystko już można pokazać. Taki ładny. Jest tak. Jest tu, tu, tu. Można sobie tu, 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 tu. Tak, tak, tak. Tak. Tak, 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 tak. Sobie, o, sobie tu. Sobie, o tu. Taki tusz. Taki jak pilula, ale nie potopię. Teraz mam pamięć. Tak wygląda. Teraz tu mam taką gazetkę. Autograf. Tu. Okej. Tu, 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 tu. O, może. Takie z autografem. Takie wszędzie. I takie. Co tu jeszcze mam ciekawego? Torebka. To jest ile kasy.
Chusteczki. I taka torebeczka. Tu mam oczywiście plakaty. I takie tam tupele, tupele. Tu mam buty, płyty, płyty, książki. I mam karteczki. Tu mam taką witch. Oj, sorry. Witch. Witch. Taką dzwoneczek. Taki kotek. Tu mam spaka. I spaka. Tu mam Winx. Wiem, może to witch. Takie dwie misie. Misie. Taka karteczka. Batman. Taki ten witch. Witch. Żeby nie. Witch. Dobra. Przebija się, przebija się przez to. Hannah Montana, Witch. I to jest Nemo. Witch. Hannah Montana. Witch. Bohater. Winx. Taki autograf. Więc taki, taki. Taki. Tutaj znowu jakaś karteczka. I to komplet oczywiście. Tu jest znowu karteczka. To jest naklejka. Karteczka, naklejka. Znowu smak. Pustak. Taka karteczka albo naklejka. A, tu mamy takie misie. Mopsika. Taki bieski, bieski kotki. Witch, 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 witch. Puchatek. Tego ci nie pokażę. Witch. Hannah Montana. Miśka, miśka, miśka albo witch. No to same puchatek, znowu autograf. Same autografy. Hannah, Hannah, Hannah.
I puchatek na końcu. Zapraszam do oglądania i lajkujcie i łapki w górę dajcie. Lajkujcie i wchodźcie na Michała Szpaka. Michał Szpak. Poniżej. Poniżej. Piszcie, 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 piszcie. Piszcie, piszcie. A wam dam kalendarze i co wy tam będziecie chcieć. I autografy. Piszcie, piszcie. Piszcie, piszcie. Poniżej. Poniżej! Lajkujcie, łapki w górę i zapraszam do oglądania. Mówiła wasza blogerka. Lajkujcie, lajkuj, walkuj. I zapraszam na kanał Szpaka. Szpaka, Szpaka. Tam. Na tego gościa w telewizji. <laughs> Zapraszam.